Kiedy nie wiesz, dokąd pójść, kiedy masz wątpliwości, kiedy masz dylemat, co wybrać, kiedy nawet nie masz siły, aby mówić, zatrzymaj się w sobie. To jest twój dom. Zawsze tam był i czekał na ciebie. Obojętnie, co napływa z zewnątrz, co próbuje determinować twoją esencję, twoją wewnętrzną prawdę, co próbuje kwestionować twoją wartość, masz siebie w środku siebie, dla siebie i tam jest miłość. Znajdź ten dom w sobie, posiedź w nim, odpocznij, a jak już poczujesz siebie w pełni, wyjdź na zewnątrz, w swojej unikalnej mocy i prawdzie i żyj tak, jak chcesz. Może być tak, że pewni ludzie od ciebie odejdą, pewne sprawy przeminą, znikną lub zostaną zastąpione czymś innym. Nie bój się tego. Tak właśnie ma być. Zaakceptuj to wszystko. Od tego momentu dopiero zacznie się układać. Nieważne, ile ci to zajmie czasu. Zaufaj. Jesteś czymś więcej niż wychowanie. Czymś więcej niż słowa innych ludzi. Czymś więcej niż role społeczne, w których cię osadzono. Czymś więcej niż twoja praca, związek i inne struktury. Owszem, relacje są ważne. Dodaje poczucie przynależności. Nikt nie jest samotną wyspą, ale najpierw poukładaj siebie w środku. To wtedy wszystko, to co na zewnątrz, przetasuje się samo. I uwierz mi, że da ci to spokój, bezpieczeństwo i spełnienie. Wtedy zrozumiesz siebie i zrozumiesz innych.